Witam, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak zrobić stronę rejestracyjną do swojego serwera metin2. Ok, a więc potrzebne są trzy przedmioty. Włączony serwer, program xampp oraz paczka z potrzebnymi plikami do strony. Wszystko w opisie. Znaczy w opisie będzie tylko link do pobrania i zainstalowania XAMPPa oraz paczka z plikami do strony rejestracyjnej. Więc tak, pierwsze co musicie zrobić, to pobrać i zainstalować program xampp. Gdy już to zrobicie, będziecie mieli ikonkę taką na pulpicie. Ok, drugim krokiem jest pobranie paczki rejestracyjnej, paczki z plikami potrzebnymi do zrobienia strony rejestracyjnej. Ok, po pobraniu tej paczki i zainstalowaniu tego XAMPPa robicie następujące kroki. Wypakowujemy sobie tą paczkę. Więc tak, ja sobie tutaj dam wypakuj do strony rejestracyjna metin2. Ok, pojawił nam się tutaj taki folder. Wchodzimy w niego. Tutaj mamy instrukcję już od razu, jak wgrać wam zamieściłem. Możecie sobie przeczytać, jeżeli tego nie rozumiecie, to możecie właśnie oglądać ten poradnik, który właśnie teraz oglądacie. Dobra. Wchodzimy tutaj w folder pliki. Mamy tutaj takie dwa pliki. Config.php oraz index.php. Index, tutaj macie całą waszą stronę napisaną właśnie w języku PHP. Jeżeli się na tym znacie, możecie ją zmienić. Od razu wam mówię, że nie jest to jakaś taka strona profesjonalna, jest to taka strona typowa, robiona na szybko, żeby ogólnie gracze się tylko mogli zarejestrować. Więc nie spamcie mi od razu, że głupie, że nie umiałem w ogóle zrobić tego. Ale mi to taka strona zajęła, taka prosta, robiłem ją chyba z 15 minut, więc to... Więc jeżeli znacie ten język, to oczywiście możecie sobie... Znaczy, jeżeli no, znacie ogólnie PHP, to możecie sobie tutaj pozmieniać. Ale tutaj praktycznie niczym się nie będziemy zajmować, jeżeli tutaj tylko macie do serwera i tutaj wpisujecie po prostu tylko waszą nazwę serwera. Ja sobie napiszę Hesoyam MT2. OK. Gdy już sobie tutaj pozmienialiśmy tam na nasze serwery i to wszystko, zapisujemy zmiany, zapisz. Teraz najważniejsza rzecz. Otwieramy config.php również za pomocą notatnika. I teraz tak, mamy tutaj takie coś. Tutaj, gdzie mamy taką linijkę MySQL host i tutaj mamy twoje IP z Hamachi z końcówką 100. Zaznaczamy to, ale uważajcie, nie zaznaczajcie tutaj tych cudzysłowiu, ponieważ gdy tego nie będzie, to wam nie będzie działać, więc tak, zaznaczamy, usuwamy sobie to i tutaj po prostu przepisujecie wasze IP z Hamachi z końcówką 100.
Ok, czyli tak. Tutaj 25, w moim przypadku jest to 25.130.31.175. Znaczy tutaj będzie końcówka 100, czyli 100. Z końcówką 100 ma być to Hamachi, to musicie zapamiętać. Dobra. Więc zapisujemy plik, zapisz i to już możemy zamknąć. Tutaj już w tych plikach nic nie będziemy zmieniać, chyba że jeszcze chcecie sobie coś tam pozmieniać, to proszę bardzo. <clears throat> Dobra. Teraz wchodzimy w nasz główny folder, gdzie instalowaliśmy program xampp. W moim przypadku to jest na dysku C. I tutaj folder xampp. Po prostu wchodzimy w główny folder programu tego, którego musieliśmy zainstalować. Gdy już weszliśmy, go znaleźliśmy, to powinniśmy mieć tutaj takie coś. Takie coś. Wchodzimy w folder htdocs. I tutaj kopiujemy te nasze dwa pliki pobrane. Kopiujemy. I tutaj wklejamy. Dobra. To już możemy zamknąć. Już tutaj jeszcze tylko... Nie, dobra, okej. Dobra, to już możemy zamknąć. I teraz odpalamy nasz program xampp. Ja już mi wyskoczył błąd, ponieważ ja już mam uruchomiony ten program, więc ja sobie tutaj go mam, tak? Po uruchomieniu powinniśmy mieć coś takiego. Niekoniecznie tutaj MySQL, niekoniecznie tutaj będziecie mieli running, czyli że włączony. I co tutaj robicie? Tutaj jedynie musicie zastartować MySQL-a oraz Apache. Więc tutaj po prostu klikamy start. Ja już tutaj mam MySQL włączonego, więc tutaj nie będę już nic zrobił, tylko Apache muszę sobie włączyć, więc klikamy start. No i z tego programu już to było na tyle. Musimy, gdy to nie będzie włączone, to nasza strona rejestracyjna nie będzie nam działać. Dobra. Jeżeli nie możecie odpalić Apache'a, albo Apache'a, jeżeli nie możecie odpalić, to musicie sprawdzić, czy macie Skype albo GG włączone. Jeżeli macie włączony, to musicie to koniecznie wyłączyć, ponieważ inaczej wam się to nie odpali. Dobra. To możemy sobie zminimalizować już, gdy już to włączyliśmy. Znaczy zamknąć możemy, bo to i tak tutaj będzie, tutaj jak widzicie mamy to. Ok. Wracamy do naszej konsoli serwera i musimy teraz zrestartować go, czyli wpisujemy /stop.
Wpisujemy, czekamy. Następnie logout. Musimy się od nowa zalogować, czyli root, hasło mcncc.com. Jeżeli hasło nie widać, jak piszemy, a tak naprawdę piszemy. Dobra. Tutaj ja to teraz zrobię tak szybko, jak pokazywałem jeszcze w pierwszym moim poradniku. Na to nie zwracajcie uwagi, ale radzę wam też tak zrobić tak samo. Czyli tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, jak tutaj to samo robiłem. Tutaj to z końcówką 100, tak, okej, no. Dobra. Po zrobieniu tego, co ja przed chwilą, wpisujemy ukośnik etc, ukośnik rc, .d, native restart. Enter. Czekamy chwilkę. No i kropka, ukośnik start. I teraz musimy poczekać, jak się nasz serwer włączy, czyli jak znowu będzie napisane tutaj 6, tam 5 czy tam 7 razy network is unreachable. Coś takiego będzie nam, chyba tam 5, od 5 do 7 razy, nie wiem, jak to u was tam jest. Jak widzimy, już tutaj dwa razy wyskoczyło. Jeszcze poczekajmy chwilkę, niech to wszystko się załączy i gdy już nasz serwer się włączył, możemy wejść na naszą stronę rejestracyjną. Ok, chyba już. Więc zminimalizujmy sobie to. Otwórzmy naszą przeglądarkę internetową. Właśnie z tej strony możecie pobrać sobie tą paczkę z tymi potrzebnymi plikami do strony. I w adresie wpisujemy wasze IP, w adresie wpisujecie wasze IP z Hamachi z końcówką 100. Czyli w moim przypadku to jest 25.130.31.175. Klikamy Enter. I proszę bardzo, mamy stronkę. Gdy wszystko zrobiliście tak jak ja, powinno wam wyskoczyć takie coś, takie okieneczko. Tutaj jeszcze tylko zrobiłem błąd, musicie sobie to zmienić. Tutaj jest błąd, tutaj powinno być strona do rejestracji. Ale to możecie sobie zmienić, dobra. Więc mam nadzieję, że poradnik się przydał. Jeszcze tylko zrobię przykładowe konto.
Więc tak. I wam pokażę, że to działa. Jeżeli serwer jest wyłączony, to oczywiście ta strona nie działa, musi być wszystko włączone, żeby to działało. Dobra, więc login, to wiadomo, ja sobie na przykład piszę test. Hasło to też wiadomo, co tam wpiszę. Ok, twoje imię. Ok. I e-mail. Tutaj wam przykryję, żebyście nie widzieli. Dobra. I następnie klikamy register. Tutaj nam na górze wyskoczy, twoje konto zostało pomyślnie utworzone. Tutaj nam na górze wyskoczy. Takie coś, przepraszam. I możemy teraz wejść na serwer i zobaczyć efekty. Ja sobie tutaj wejdę szybko. Ok. Dobra, wejdźmy sobie. No i zobaczmy sobie efekty. Czyli test. A hasło to takie, jakie sobie ustawiałem. Klikamy połącz. I jak widzicie, nasza stronka rejestracyjna działa idealnie. Więc ja sobie tutaj wyjdę. Jak widzicie, nasza stronka rejestracyjna działa idealnie. Więc zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i ogólnie dziękuję Wam za 40 subskrypcji na moim kanale. Nie wiedziałem, że ogólnie będę tyle miał. Dobra, jeżeli chcecie następne poradniki, piszcie w komentarzach. Ja się będę... I piszcie, co mam jeszcze dalej nagrać. Ja się będę z wami żegnał. Dzięki, trzymajcie się. No i cześć.